Cześć, przychodzę z zakupami. Słuchajcie, kupiłam coś. <laughs> Nie wiem co. Otworzyłam już, patrzę na paragon. Aha, dobra, już wiem co. Dla męża mojego kupiłam gumki, bo on, wiecie, ma 5 włosków, co prawda, ale ma dłuższe włosy takie do ramion, do szyję mu przykrywają, do ramion może nie za dużo powiedziane, ale wiecie, że on <laughs> ćwiczy karate, więc musi mieć je związane i po prostu zakupiłam mu, bo on bardzo dużo zużywa tych gumek, po prostu je gubi, gdzieś zostawi i zapomni. Tu są, słuchajcie, po ile to jest pakowane? A jest na paragonie napisane, po ile jest pakowane. Gumki do włosów 11. Nie wiem, czemu 11 napisali po 5 zł. To coś mi się nie zgadza. Bo w środku miało być 10 sztuk, ale widzę, że jest więcej. I trzy takie paczki mamy. O, tu jest w ogóle więcej dużo. Więc nie wiem, o co tu chodzi. Ja wejdę w internet i wam tutaj, tu wam napiszę, jak to było. Ile sztuk ja zakupiłam w końcu, bo to miało być ileś paczek, miałam zabrać do domku letniskowego, miał mieć właśnie w dojo i miał mieć w domu. Tu przyszło w trzech paczkach i w dwóch i pół tak naprawdę. No zobaczymy. Jeszcze raz Wam pokażę paragonik i napiszę Wam, tak jak mówię, tutaj na dole, jak to wygląda, jak ja zakupiłam, jaka cena. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa.